Czasami wręcz zapominamy, jak niebezpieczną i trudną dyscypliną jest speedway. Praktycznie każdy wyjazd na tor wiąże się z ryzykiem kontuzji, która może zakończyć sportową karierę. Naszą niezbyt wesołą wyliczankę zaczynamy zawodami w Rybniku. Bieg drugi. Motocykl Kacpra Woryny podniosło i ten z impetem wleciał w nieświadomego Krystiana Rempałę. Siła uderzenia była tak duża, że Krystianowi zleciał kask z głowy, co oznacza, że wychowanek tarnowskiego klubu uderzył gołą głową o twardy tor. Żużlowca przetransportowano do szpitala w Jastrzębiu-Zdroju. Krystian musiał się mierzyć z krwiakiem mózgu. Niestety, tydzień po wypadku lekarze poinformowali o zgonie żużlowca. A teraz kolejny groźny wypadek, który nie zakończył się szczęśliwie dla Lee Richardsona. Wrocław, rok dwa tysiące dwunasty. Zawodnik Marmy Rzeszów najpierw zahaczył o koło Jędrzejaka, potem o motocykl Fredrika Lindgrena. Nie opanował maszyny i z pełną prędkością wpadł na bandę. Brytyjczyk zmarł w szpitalu z powodu obrażeń wewnętrznych. Śmiertelnych wypadków jest masa, ale nie będę ich tu umieszczać. Taki film znajduje się już na moim kanale. Następny groźny wypadek miał miejsce podczas Grand Prix na toruńskiej Motoarenie. Na wejściu w drugi wiraż zrobiło się niezwykle ciasno, wskutek czego Max Fricke wylądował na ziemi. Australijczyk wstał o własnych siłach, jednak po kraksie stracił przytomność. Lekarze nie wyrazili zgody na jego dalszy udział w zawodach. Jeszcze gorszy wypadek w tym samym miejscu, ale dwa lata wcześniej zaliczył Tai Woffinden. W meczu ligowym pomiędzy drużyną z Torunia wrocławski zawodnik na wejściu w pierwszy łuk czwartego krążenia upadł w koszmarny sposób. Przyczyną była pęknięta rama, połowa motocykla wyleciała na trybuny. Na szczęście Brytyjczyk nie odniósł żadnych poważnych kontuzji. Tego zawodnika przedstawiać nie trzeba. Rok dwa tysiące trzynasty i koszmarny upadek Emila Sajfutdinowa. Rosjanin został dopchnięty do bandy przez Adriana Miedzińskiego. Później po jego nogach przejechał Kamil Brzozowski. Ostatnio zawodnika zahaczył Artur Czaja. Zawodnik Włókniarza złamał rękę i był bardzo poobijany. Rosjanin do następnego ścigania ligowego wrócił w następnym sezonie. Jego wspaniała kariera na szczęście się nie zatrzymała. A teraz coś, czego nigdy nie chcielibyśmy zobaczyć ponownie. Wrocław, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. W zawodach o złoty kask Piotr Pawliczek nakrył Goloba. Motocykl Tomka odprostowało i ten, kosząc po drodze Piotra Protasiewicza, z całą prędkością uderzył w drewnianą bandę. Siła uderzenia była tak duża, że Golob wyleciał za bandę i uderzył w lampę sygnalizującą przerwanie wyścigu. Tomek doznał wstrząśnienia mózgu, do tego lekarze musieli amputować mu jeden palec u prawej ręki. Poza tymi incydentami chudy wyszedł z tego bez szwanku. Warto dodać, że po tym upadku kontuzji złapał też Piotr Protasiewicz, który złamał sobie obojczyk. Niestety Polaka nie omijały w karierze ciężkie upadki. Cardiff, rok dwa tysiące trzynasty. Podczas jednego z biegów Tomek pada na tor jak rażony prądem, po tym jak w jego motocykl wjeżdża Tai Woffinden. Do tego Golob oberwał jeszcze w głowę motocyklem rywala. Tomek miał problemy z obojczykiem oraz kręgosłupem. Do żużla jednak szybko wrócił. Zielona Góra, rok dwa tysiące piętnasty. Australijczyk Darcy Ward na wejściu z drugiego łuku uderza w tylnie koło Artema Łaguty. Tego nie da się zapomnieć. Młody zawodnik koziołkuje po torze, po czym z całą siłą uderza plecami o bandę. Niestety wstępne diagnozy mówiły o przerwaniu rdzenia kręgowego. Kariera znakomitego zawodnika legła w gruzach. Darcy usiadł na wózku inwalidzkim. Z trudami życia codziennego pomaga mu żona Lizzie, którą Darcy poślubił w dwa tysiące dziewiętnastym roku.